Siemano, z tej strony Mieczyk i oczywiście na samym początku mam tutaj dla was konkursy, oczywiście dla wpłacających, no i dla aktywnych widzów. Macie tutaj siedem skinów za ponad pięćdziesiąt złotych, także powodzenia, wszystko macie wyjaśnione w opisie, no i oczywiście na Discordzie. E, tutaj macie właśnie dodatkowy giveaway na kanale, hashtag giveaway. E, klikacie sobie to, no i macie ponumerowane na przykład e, konkurs na Pirate Swapie dla wymieniających, wpłacających, no i dla kupujących skiny. E, wystarczy mieć użyty kod mieczyk, no i oczywiście na C S G O Skinsie dla wpłacających za prawie trzysta złotych, tutaj troszeczkę, no ceny są skinów w dole, ale myślę, że ten kałaszek troszeczkę będzie więcej kosztował, także e, fajna opcja. Jeśli ktoś oczywiście wpłaca z kodem mieczyk, no i jeśli macie te osiemnaście lat, no to można zawsze coś tam wygrać. No i teraz zlosujemy zwycięzcę skina.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem Mieczyk dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do wpłat.
No i kto nim będzie? Straż dwa tysiące. Kozacki odcineczek, nic nie zmieni, jest super. Jest to, że zbite przez dziesięć minut nie otwiera się jednej skrzyni przy tej samej. No i to mi się podoba. Gratulacje, wygrywasz skinka. Dodałem tutaj dla was również dla wpłacających na C S G O Skinsie równe, również nowe skiny za prawie stówkę. Dwa skinki tutaj, dwie po-, za ponad pięćdziesiąt złotych, także myślę, że jest ok. Także jeśli tutaj wpłacacie z kodem mieczyk, klikacie aktywuj, no i wpłacacie minimum tutaj dyszkę, tutaj macie piętnaście złotych, tutaj osiem, no to wtedy bierzecie udział w giveawayach. Nic nie trzeba klikać, po prostu jeśli wpłacicie, no to skin może wam automatycznie wpaść do waszego ekwipunku. Zapytacie się, dlaczego nie było wczoraj odcinka, no może niektórzy z was się po prostu zapytają. Nie było, ponieważ jestem troszeczkę chory, troszeczkę przeziębiony. Wczoraj w ogóle nie mogłem wstać z łóżka, tak mnie głowa bolała, że no myślałem, że umrę, ale wiadomo, już jest dzisiaj troszeczkę lepiej, no trzeba było troszeczkę leków pobrać, także mam nadzieję, że będzie tylko coraz to, no coraz lepiej po prostu i będzie wam się przyjemnie oglądać te odcinki. No i mamy pierwszą naszą wróżbę, czyli All Star Case, naklejka Natus Vincere Holo za ponad sto sześćdziesiąt złotych, także no tak tutaj chciałem rozpocząć z przytupem. No i fajnie było jeszcze dzisiaj zrobić jakiegoś, jakiegoś karambita. No myślę, że z takiej kwoty, jaką mamy tutaj te tysiąc pięćset złotych, no to karambicik powinien tutaj siąść. Em, niestety rozładowała mi się lampa, tutaj nie będzie niebieskiego leda dzisiaj, no przepraszam was bardzo, ale nie zdążyłem tego podłączyć, w ogóle o tym nawet nie pomyślałem, także mam nadzieję, że mi wybaczycie. No i lecimy z bitwami, lecimy tutaj z pierwszą bitwą, no i jeśli nie dostaniemy żadnego Cyrexa, czy tam takiego Leaded Glassa, no to nie wygramy tej bitwy, ale trudno, no trzeba tutaj troszeczkę na rozgrzewkę jakieś tańsze bitwy również pograć, nie ma co wbijać od razu w takie najdroższe skrzynki. No i Steampunk Case, tutaj w miarę nowa skrzynka, właśnie za trzynaście złotych, tylko tutaj jest na buście w ilości trzech sztuk, także no można coś tutaj zdobyć. No niby tutaj najdroższy jest M cztery A jeden Night za piętnaście koła, prawie szesnaście, ale no wolałbym chociaż jakąś kostkę tutaj przygarnąć, albo przynajmniej zwycięstwo w tej bitwie.
No ale tak się nie dzieje, tak się nie dzieje, także kurczę, nasz profit, nasz balans to znaczy leci delikatnie w dół. No nie tego sobie tutaj życzyliśmy, także zagramy tym razem sobie na shared mode na cztery osoby, no i zagramy sobie procentówki. Tutaj będzie to sto procent po prostu na Marble Fade'a, także obliczymy to sobie, trzeba tutaj dodać chyba no pięć sześć skrzynek, no teraz już mamy na pewno sto, sto procent, tak? sześć razy cztery to dwadzieścia cztery razy cztery, nie, to siedem, siedem skrzyneczek, no i tutaj musi wypaść przynajmniej jeden Marble Fade, dwa tysiące złotych, także no fajnie było, żeby chociaż dwa wypadły, ale wiadomo, metoda tutaj będzie testowana, także przynajmniej siedem Marble Fade, czteroprocentówek Marble Fade'ów, no i taka koska przynajmniej jedna powinna wam wylecieć, no i kurczę, mamy tutaj pierwszą kosę, także dobrze, już tutaj na nasza pozycja, nasz slocik tutaj się zwraca, jeszcze te trzy, czyli bot Adrian, bot Emily, no i Isamu, no fajnie było, żeby właśnie wpadł ten nożyk, kurczę, no niby sto procent mamy na niego w tej bitwie, ale tak się również dzieje, tak się stało, wypadł tutaj nożyk, także kolejne skiny będą tylko już dodatkowym zarobkiem, po tym oczywiście, po tej kostce chciałem powiedzieć, że będą dodatkowym zarobkiem, no i jest przepięknie, zobaczcie, będzie profit, ponad cztery koła już tutaj zebraliśmy lekko, nawet pięć tysięcy złotych, no i dzielimy to na czterech, mamy elegancki profit z czterysta złotych przynajmniej, no i lecimy tutaj z kolejną bitwą. Czekajcie, co by tutaj znaleźć? Dobra, na przepałkę tutaj możemy wbić. Ktoś mnie prosił, żeby zagrać te low, low case Jester mody, także pozdrawiam cię mordko, specjalnie dla ciebie tutaj wbiłem, specjalnie dla ziomeczka również wbijemy, pokażemy mu serdeczne pomachanie dłoni, no i botem mieli tutaj zgarnia bitwę, także elegancko, dobrze, że przynajmniej tamten gostek nie dostał, no i wbijamy w następną bitwę. No tutaj wiadomo, nie zawsze ludzie będą do nas przychylni, ja tutaj nie mam zbytnio humoru, no jestem troszeczkę chory, także nie będę im odmachiwał również dzisiaj uśmieszkiem czy coś, tylko po prostu będę taką samą energię dawał. No czasem niestety tak jest, nie zawsze trzeba być takim w stu procentach pozytywnym, no ale oczywiście staram się, staram się, no bo fajnie jest zobaczyć zadowolonego, uśmiechniętego tutaj człowieka niż takiego smutasa, jak, jak to zwykle bywa. Tutaj kurczę zrobiło mi się, czekajcie, pomogę wam pokazać, że czerwone przy nosie, przez to, że właśnie tak smarkam, tak katar mam, że no po prostu bakte-, stan bakteryjny się tutaj zrobił, także jeśli ktoś ma taki problem, no to polecam Fucidin w maści, taki pomarańczowy, po prostu posmarować sobie to ra-, dwa razy dziennie, raz rano, raz wieczorkiem, no i wtedy te bakterie tutaj z tego nosa powinny zniknąć. Nie wiem, czy ktoś ma takie problemy, ale na przyszłość, tak, <laughs> tak tylko mówię. Ja akurat miałem kiedyś właśnie, jak miałem te ciężkie katary, czy alergie również, no bo te teraz wiosna jest tak, ciepło jest, pyłki pylą, no to wiadomo, że, że tutaj no było po prostu dużo, ale to dużo więcej Kataru. Także mam nadzieję, że z tym się nie borykacie, ale jednak gdybyście, no to tutaj takiej, taka porada. Dobra, wracamy do bitwy. Kurczę, tutaj się troszeczkę rozproszyłem, no i ziomuś zaczyna wyprzedzać nas delikatnie w tej bitwie, ale nie jest to jakaś duża różnica. My tutaj się oczywiście nie poddajemy, jest to tylko cztery złote. Musimy chyba troszeczkę bardziej się postarać, troszeczkę zagrać ryzykowniej, żeby zarobić większą jakąś kaskę w tym odcinku, no bo musicie mieć jakieś tutaj większe emocje. Ja tutaj siedzę, tylko opowiadam, ale lubię, lubię ogólnie czasem właśnie posiedzieć, tak poopowiadać dla was jakieś historyjki, czy odpo- podpowiadać na jakieś komentarze, także jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam na Discorda, tam zawsze odpowiem, no bo w komentarzach no jest was całkiem sporo, także no można coś tam ominąć na pewno. No i kolejna bitwa przegrana, także no dzisiaj chyba słabo dosyć nam idzie na tych bitwach. Może otworzymy sobie tutaj zwykłą skrzynkę Totally Not a Case, a może on nam przyniesie jakiś tutaj ciekawego skina, ciekawy profit, chciałem powiedzieć. No i jest to dwieście złotych, także no fajny skinek. Dobrze, że dostaliśmy go tutaj w StatTraku, no bo inaczej byłaby to pewnie spora strata. Tutaj na Jester Mode no jest to troszeczkę przesada, także trzy razy damy trzy skrzynki po prostu na buście. Dawno nie otwierałem w sumie takich zwykłych skrzynek, tutaj jakaś mnie wena naszła, także tutaj również to porobimy, ale przez chwilkę, nie ma co również przesadzać. Tutaj mamy fajną bitwę z Parisem Platinowym, także pozdrawiam serdecznie tego najlepszego komentatora oczywiście w Polsce i gracza. Panda Tapt, kurczę, chyba ten Panda wygra tą bitwę. Jeszcze dorzuciliśmy tutaj Glocka za dwadzieścia pięć złotych, także nawet fajny profit. No pięć dyszek przytulić, myślę, że każdy by chciał. Niestety my teraz... O kurna, Sławomir Mentzen, jeszcze lepiej tutaj. No kandydat na prezydenta również gra na C S G O Skinsie, także no nie mam pytań. sześć i pół tysiąca graczy? Coś jest tutaj chyba nie tak. A, w sumie ludzie teraz w szkole są, to możliwe, że, że troszeczkę jest mniej graczy, ale ostatnio było naprawdę multum, multum graczy. Ponad jedenaście tysięcy to się utrzymuje cały czas, ponad dziesięć koła, także troszeczkę mnie to zdziwiło, ale przeważnie gram wieczorami, także może tutaj w tym jest różnica taka w ilości graczy. No, no na pewno, na pewno im później będzie, tym, tym więcej tutaj ludzi będzie wbijać na C S G O Skinsa, także no takie jest tutaj kolej rzeczy. Kurczę, my tutaj myślę, że zagramy jeszcze z trzy bitwy, cztery bitwy maksymalnie. Zrobimy jeszcze raz może metodę właśnie na Marble Fade'a, tylko tym razem byśmy może zagrali delikatnie i ryzykownie, aczkolwiek nie, myślę, że Jeszcze raz siedem razy na shared mode będzie tutaj idealnym sposobem na profit. No chciałbym ogólnie w dzisiejszym odcinku otworzyć Gemstone Case'a, także chyba no możliwe, że uda nam się to zrobić. Zobaczymy, czy jeszcze raz wypali ta nasza metoda sto procent na Marble Fade'a. Wiadomo, no jest na shared mode, ale lepiej wygrać tutaj na shared mode, zarobić niż przegrać tą kasę, także trzeba, trzeba tutaj myśleć, jak zarobić, a się nie narobić oczywiście. Także no zobaczymy, kurczę, jak do, jak do tej pory idzie naprawdę bardzo słaby. Każdy zdobył tutaj po naklejce Endless Cycle. No niezbyt mi się to podoba, no bo chociaż jedna kostka musi nam tutaj wylecieć, żebyśmy nie stracili zbytnio, zbyt dużo kasy, a tego byśmy na pewno nie chcieli. No i kurczę, mogliśmy chyba nie robić drugi raz tej metody sto procent na kosę, no bo jak widzicie wypadło nam tylko siedemset złotych na czterech, także dwie stówki. No i już na pewno nie otworzymy dzisiaj Gemstone Case'a, ale to nic, to nic. Tutaj mamy kolejną ciekawą bitwę z Parisem Platynowym, dwa razy G dwa A Case, Danger Case na buście, tutaj raz mój widz zdobył właśnie tego karambita, także no przepotężne dropy potrafią tutaj wylecieć, no i G dwa A Case jeszcze ulepszony, no tego jeszcze nie testowaliśmy, zawsze tutaj mówiliśmy, że G dwa A zwykły na trybie klasycznym na trzy osoby odda przepotężnie, no i tak się tutaj dzieje, także wracamy do gry. Ponad sześćset złotych tutaj, także trzysta pięćdziesiąt złotych zarobku, jakieś tutaj przepotężne kwoty, trzy tysiące złotych, no my raczej szukamy bitwy na dwie osoby, tym razem Underdog, zrobimy sobie knife case'a, także polecimy tutaj no ryzykownie, bardzo ryzykownie, ale wiadomo, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, także zobaczymy, jak to się skończy. Dodamy raczej bota i samo, o, już tysiąc więcej graczy na stronie, także jakoś szybko to e, przybyło, ale no wiadomo, e, może taka godzinka tutaj teraz, że każdy będzie wracał, e, czy tam z technikum, czy tam z pracy, czy skądś. No i mamy tą bitwę, mamy kolejną bitwę, musimy jeszcze raz zaryzykować, tym razem damy tryb standardowy, drugi raz to samo, no i później lecimy Gemstone Case na dwie osoby, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, czy damy radę zrobić tutaj no przepotężny profit w tym odcinku, no chyba się to nam opłaci. Zobaczcie, kolejna bitwa wygrana, także stać nas teraz na Gemstone Case'a za tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych, przepraszam, na Underdogu, no i robimy tą bitwę już ostatecznie z botem i samu, no i kończymy ten odcinek. Myślę, że fajnie tutaj, fajnie się potoczył. Mam nadzieję, że nie przeszkadz-, nie przeszkadzał wam, wam, <clears throat> przepraszam, mój głos. No i mamy przepotężną kosę, mamy tutaj profit trzykrotny, także pozdrawiam i życzę wam miłego dnia. Siemano.